Kolekcję odzieży pszczelarskiej firmy Łysoń otwiera seria Optima. Jest to odzież wykonana z nieseryjnej tkaniny drelichowej w różnych odcieniach beżu i szarości. Ubranie takie doskonale chroni pszczelarza przed dostępem pszczół. Kapelusz mocowany jest zamkiem błyskawicznym. Z przodu też mamy zamek. Tutaj dokładnie sobie przypinamy zabezpieczenie, żeby nam nie wchodziły pszczółki pod kapelusz. Rękawy oraz nogawki zakończone mamy ściągaczami, co zabezpiecza przed dostawaniem się pszczół do rękawów. Mamy dwie kieszenie i tutaj jedną kieszonkę.